Cześć, cześć, co tam? Dzisiaj mamy sobotę, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bardzo ładną pogodę. No i co? Aż żal nie skorzystać, więc wybieram się trochę pochillować w okolicy Warszawy. Oczywiście nie będę sam. Sopelson wyciągnął mnie, także, e, za chwilkę będę się z nim widział. Dojadę do niego, e, spotkamy się w Babicach i stamtąd sobie wystartujemy. Jedyne, co podał mi, to nazwy niektórych miejscowości, tak żebym się zorientował, gdzie będziemy jeździć. Cała reszta to niespodzianka, więc cieszę się. Będziemy dzisiaj odwiedzać takie miejscowości jak Śladów, Czerwińsk, Brochów, Kampinos i na koniec, e, mała niespodzianka, ale to na koniec. Przewidziana trasa na dzisiaj będzie liczyć około stu pięćdziesięciu kilometrów, w porywach do dwustu, bo zobaczymy. Tak jak wam powiedziałem, to będzie takie chillowanie. Pogodę mamy przepiękną na razie, bo to jest dwadzieścia cztery stopnie w tej chwili. Mamy godzinę dziesiątą. Wycieczkę przewidujemy na cały dzień. No ale cóż, tu już mamy niespodziankę, bo wczoraj, e, prognoza pogody, pogodynka nasza pokazywała, że ma być dzisiaj cały dzień słonecznie, tylko słońce i lampa. Natomiast już w tej chwili widzę, że od dwunastej będzie padać, tak? Sprawdzałem przed chwilą prognozę pogody i od dwunastej mają być opady, więc widzicie, mamy, tak jak to mówią, osiemdziesiąt osiem procent sprawdzalności pogody. Z dnia na dzień nie mogą się wyrobić. O co tu chodzi? <laughs> Nie wiem. No oczywiście dzisiaj towarzyszyć mi będzie moja Suzy Suzuki D R Z czterysta S M. Słuchajcie, uzbrojony będę w kurtkę, w kurtkę meszową. Tak zdecydowałem, że jeżeli dzisiaj ma padać trochę, to jak mam zmoknąć, to wolę w tym. No a poza tym też adekwatnie do pogody. Muszę ją ubrać. Bo ostatnio trochę gdzieś tam się walała po ziemi. Nie będziemy też poruszać się z zawrotnymi prędkościami. Dzisiaj podejrzewam, że ta trasa umożliwi nam maksymalna, maksymalną prędkość do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, a głównie będziemy jechać pomiędzy sześćdziesiąt a siedemdziesiąt, więc kombinezon nie jest wskazany, szczególnie że jest gorąco.
Ruszamy. Motocykl zatankowany, także już nie muszę podjeżdżać na stację benzynową. Słuchajcie, dzisiaj trochę wieje, szczególnie jak się jedzie. A ja ciągle nie kupiłem mikrofonu kierunkowego, więc nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać. Nie wiem, czy nie będzie ten szum taki bardzo mocno ogłuszający. No ale zobaczymy. No warunki są jakie są, jakie jest, jak jest. Nie poddajemy się, walczymy. Mamy pusto. Uj. Pip. Słuchajcie, odnośnie mikrofonu do kamerki GoPro, bo taką posiadam. No to niestety jest z tym problem, bo e, o ile jest obudowa i ona kosztuje kosmiczne pieniądze, bo to jest około trzysta sześćdziesiąt złotych, w porywach do czterystu sześćdziesięciu e, i ona jak gdyby daje radę, natomiast e, jej gabaryty się zwiększają. Przez to jest mniej poręczna. Natomiast wszelkiego typu mikrofony bezprzewodowe, bo też się rozglądałem, żeby ten dźwięk poprawić i żeby tak nie świszczało, nie wiało podczas jazdy. Te mikrofony, słuchajcie, no to już są takie kombinacje alpejskie, wrzucanie w jakieś rzeki. <laughs> To wygląda tak licho. Zresztą nie wiem, jak miałbym zamocować na kask później ten mikrofon, który odstaje tak, że mógłby się co najmniej połamać. Więc nie wiem, zobaczę, będę kombinować. Mam pewien patencik na pewną prowizorkę, ale też muszę trochę czasu do tego mieć. O, tu mamy elegancki przyjecionek na kolarzówkę. Świetnie.
Są Stare Babice. Za chwilkę zobaczymy się ze Sopelosem. Jest nasz kościółek, miejsce naszego spotkania dzisiejszego. No i zobaczymy, co ten Sopelos dla mnie wymyślił. Jestem spóźniony z pięć minutek, więc Sopelos powinien być już na miejscu. Jest Sopelos. Będę musiał twarz wyciąć. <laughs> Dodatkowa robota.
Czy czarny?
Cześć, Sopelos.
Dlaczego? Pas? Jaki pas?
<laughs> Nie, będę musiał twarz swoją wyciąć.
A twarz, twarz tak.
<laughs> Dodatkowa robota. Spoko.
No, no co, to wbijamy, nie ma co tracić.
No, słuchajcie, ostatnio byliśmy tutaj w marcu.
A.
Dobrze mówię, w marcu? <laughs> Czy w kwietniu, bo już nie pamiętam. No to była inna flora. Więc kilka shotów, żeby zobaczyć, jak tutaj się zmieniło. Jak teraz rzeźba się prezentuje przy tej roślinności. Mamy dwóch bohaterów powieści Henryka Sienkiewicza. Słuchajcie, ruszamy na Śladów. Mamy około sześćdziesiąt kilometrów. Po drodze zrobimy sobie jakiś przystanek. Śladów to mała wieś i mamy zamiar tam zobaczyć pewien pomnik. Jest to obelisk ofiar zbrodni. Zbrodnia ta miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i dokonali jej Niemcy na polskich żołnierzach, ale i tak samo na polskich oraz zagranicznych obywatelach. Jest to bardzo smutne, jak podczas wojny pewne charaktery pozwalają sobie na wszystko tak naprawdę. Każdą możliwą zbrodnię, nie wiem jak to nazwać. Podczas wojny objawiają się najgorsze cechy ludzkie. Nie wiem, czy to nazwać ludzkie.
Bo to są już potworne cechy. Tu trzeba uważać, żeby gościu mnie łopatą nie zgarnął. <laughs> Co tam?
Nawigacja mi coś zgłupiała. Nie wiem, czy za gorąco jest, czy co.
Wow! <laughs> Ależ piękny kościółek. Strzeliste wieże. Byliśmy tu kiedyś. Tu na Julinek w prawo. Jakby ktoś chciał.
O, tu będziemy mieli w cieniu. Brrr. Poświęcony pamięci naszego papieża Jana Pawła drugiego. I tak jak widzicie, ten głaz stoi przed bardzo starym dębem. Nie wiem, czy go złapie kadr, ale zobaczcie. Kawał drzewa. Po drugiej stronie mamy kościółek.
Tu zdjęcie, bo to jest taki zabytek zabytków.
Mhm.
Stary drewniany.
Wiesz, którego roku to może być?
Najstarszy kościół drewniany.
Wiesz, którego roku to może być?
Jest tam chyba opis gdzieś.
Dobra, zaraz zobaczymy. Rzymskokatolicka parafia Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kampinosie.
tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci rok.
tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci rok.
Zaczęli, no.
Ładnie.
I to wszystko z drzewa.
Ale jaki zapach to?
No czuć, wiesz.
Czuć, czuć drewno.
Dlatego ten gość, to co tam mówił, to właśnie o tym kościółku mówił.
Aha.
Stary drewniany kościółek i na wprost najstarsze drzewo w Mazowieckim, czy coś takiego mówił.
Tego zapachu nie da się opowiedzieć, nie?
Nie da się, no.
Nie da się.
To jest świer...
No słuchajcie, film filmem. Ja wam mogę pokazać, opowiedzieć. Natomiast to otoczenie, ta woń, tego nie da się opisać. Polecam.